Siema. No ja. Może Park Kultury, Warszawa, Cebur. Miał cały mój. Nowe konto. Kurde, nawet. <laughs> Jest, no, może tam lepsze filmy, lepsze były już. Ten nowy blok 310. O, zimno jest. Tak, nie pada. No i budują. Dobra, mam nowe konto, mam nowe ludzie. Piszę dalej Gutowski. I mamy filmy będzie mój jeszcze. Bo filmy to tam jakieś takie. Może i do góry na dach i może iść może? No, na dach się. Nie, to jest tak za początek, rano do nic kurwa, i on rano. Jebany kurwa. No, tak. Ja tu też. Kurwa, to 300 par, kurwa, jeba, tu cel. Ale górę. Może tak samo, tak mówię samo, jak stałem już długo mnie, jak nie za mnie, to dupa. Ale jeden już małego. Wina szpital, wina jest. Nie, nie moja. Tak jest tu. Tak sad jest zjebany, tak się też zjebane. <laughs> Tak mówię, tak sad głupie jest. O ten nowy, drugi blok jest zaciąg. Ten nowy, ten hotel, ten stary blok, 10 lat. A to blok, który stary chuj. Ten to blok, który nie zatuję. 93 rok sobie. O, woda. O, ile ludzi było, kąty było i tak trzeba, że już masz. To mój dom będzie mój jest, <laughs> to ja będzie. A, to mam jesteś, mam dom już. Pierdolę to. Ej, ten drugi blok i drugi jest. Ej, co jest z tym blokiem? Drugi blokiem. Jest jeden blok. Może. A szukam tego starego bloku, to szukać. O, ja widzę już wszystko sami, patrz. Psuję. O, patrz. Zrobię go długo bloku. Wow, ale blisko, kurde. Tak niby widzę tak. O, zimno jest. Ale tak było ciepło.
No. Zobacz, bo milion ludzi było. Sobie, już tak czekam. Ona nic nie da? Gorsza runda dla bloków takich. O, jest drugi, patrz. Jest tam drugi jest. Na drugi nie byłem tak długo już. A policja nic nie pamięci filmu. A policja tu jest, a policja to pilnuje. O, ten nowy. O, co za blokiem. Idzie chyba woli też tym. <laughs> No jak to chodzi do kamery mojej? Może, a nie daj chamskie chwili. A, robi filmy, a inni gada. Wypier. <laughs> Jak móc. O, to te bus są potoki. A to byłem tutaj. O, jest drugi blok, G. Ten. O, deszcz pada, <laughs> rzadki. Drugi pada jakiś. Pada. Ten nawet blok lubię, wiesz, sobie. To jest klub jakiś tutaj, jakiś mój są. Uuu, zajebiście będzie. O, to trzy bloki zobaczę. Wow, blisko to jest. I jak to teraz? Nie ma reklamie. Idziemy. Gosia licza też gosia. A, nie facę. Ja cię. Nie facę. Idziemy. To jeszcze też filmu. Jeszcze też. Tylko konto nowe zrobiłem i daj go to nowe konto moje. Mój milion tego jest tylko już moje koncie. I zaraz tysięcy milion na górę, kurna. Niestety moje. Gdzieś mam bardzo, mam bardzo więcej lat mam już. W końcu mam, nie wiem, bardzo tak, nie wiem. Mam 6 lat mam tutaj teraz mam. Była ta tabliczka, chodź do tego bloku. O, te blok stary jaki te blok jest. Idziemy, tylko koło który tam, pa, koło tu, haha. Nikt nie tak sobie nie, jak ja. To mu dowiedz mój to jest, co to będzie. Coś tutaj. Ha. No ja tak, gdyby taki film robił tutaj dziennie. Na ksiądze. A co gorszy dzień. Deszcz pada. Głupi. Ale ludzi chodzi. Ja jestem góra na dach hit. No już jeden. No już tu, trzy, trzy, trzy. Oj, czekaj, tutaj taki domek, taki cały pas szukać. No to nie jest wjazd, nie pas są, okej. Idziemy prosto. Bierzemy pasów.
Jedna druga też. Ulica jest druga też. Nie wiem, dom taka, to też tylko domu. Skurwysyna tego, złego. Ej, to powiedz, jakie kluby są kebaby, czy są widzę jakie capki. No to chyba kupić mogłem już. Okej, idziemy. Walić ten kurwa gówno. Ale całe jest pierdolone <laughs> łeb. No go mała tuż. Jak to stare. Jest, Maja. Tak stary ten idziemy. O, taka telewizja. What the fuck? Okej. Wow, tak blisko nie mamy, tak idzie. Tak, a to jest wala? Nie zagubisz się? Jeden dalej. Może narka, czy Warszawa? Dalej Gutowskie moje konto nowe. I stare Warszawa, Warszawa Ursyno, Bas 1, stare, a dalej Gutowskie nowe konto. Dwa konta mam już. Mam. Może narka.